Miał być hit, a co wyszło? Maciej Orłoś już poznał wyniki. Wszystko jasne. Maciej Orłoś wracał do TVP w atmosferze triumfu. Dziennikarz nie tylko zaczął prowadzić na nowo Teleexpress, dostał też całkiem nowy format. Ale to już koniec sezonu nowego programu Orłosia, teraz przyszła pora na podsumowania. Jego własny talk show to hit czy kit? Znamy wyniki oglądalności. Maciej Orłoś wrócił do TVP. Maciej Orłoś zrobił karierę jako prezenter Telewizji Polskiej. Działał tam od 1991 roku, a szczególną popularność przyniosło mu prowadzenie Teleexpressu. W 2016 pożegnał się ze stacją, a wrócił dopiero w 2024, po tym, jak w TVP zaszły wiadome zmiany. Powrót po niemal 8 latach wywołał wiele emocji, nie tylko u widzów, ale i u samego dziennikarza. Orłoś dostał zresztą własny, całkiem nowy program, Talk Show Daje Słowo. Można go było oglądać w niedzielę o godzinie 17:35 na TVP1. Nowy program Macieja Orłosia w TVP. Program Orłosia Daje Słowo pojawił się na antenie 6 października. Ostatni odcinek wyemitowano 15 grudnia. W talk show Maciej gościł przeróżnych artystów, m.in. Irenę Santor, Michała Bajora czy Daniela Olbrychskiego. Pokazywano też materiały archiwalne i felietony. Serwis Wirtualne Media właśnie udostępnił wyniki oglądalności. Dane zamieszczone przez Nielsen Audience Measurement wskazują, że największą popularnością cieszył się odcinek, którego główną gościnią była Teresa Lipowska z M jak Miłość. A jak wyglądają liczby? Daje Słowo Macieja Orłosia, wyniki oglądalności. Szczyt oglądalności programu Daje Słowo przypadł na 1 grudnia. To wtedy wyemitowano odcinek z Lipowską, który przyciągnął aż 822 tysiące osób. Znacznie gorzej wypadł za to drugi epizod, 20 października talk show oglądało jedynie 461 tysięcy widzów. Orłoś może mieć jednak powody do zadowolenia, średnia oglądalność Daje Słowo wynosi 690 tysięcy widzów. Po pierwszym miesiącu program miał 620 tysięcy odbiorców, finalnie zaliczył więc wzrost o 70 tysięcy. Nie wiadomo jednak, czy to wystarczy, by stacja zdecydowała się na drugi sezon formatu. A wy oglądaliście?